Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield Hardline i wracam po niedługiej przerwie. Słuchajcie, w tym filmiku chciałem pokazać Wam przede wszystkim rozgrywkę z, ze snajperką Knockout, którą już odblokowałem. Nie było to proste, a raczej inaczej, może było to dosyć długo trwałe. Ciężko, ciężko to wbić um, w taki prościutki sposób, ale w tym filmiku też chciałem się z Wami podzielić, w jaki sposób to zrobić. Przede wszystkim musicie odblokować zadanie specjalisty jeden, zadanie specjalisty dwa, a więc w pierwszym musicie zabić dziesięć osób yy, za pomocą karabinu snajperskiego, a także pięć osób za pomocą miny laserowej. W zadaniu numer dwa musicie zabić dwadzieścia pięć osób yy, ze snajperki, a także zdobyć monety za kamerę, za dostrzeżenia. Teraz co to jest to dostrzeżenie? Słuchajcie, macie oczywiście w setupie takie coś jak kamera i możecie tą kamerą spotować, pozwolić waszym współzawodnikom zauważyć przeciwnika. Ważnym jest, żeby je rozstawiać w mądrych miejscach. W tym odcinku właśnie chciałem wam pokazać, gdzie te miejsca można znaleźć na niektórych mapach. I teraz ważnym jest także, aby nie spotować samemu, a więc nie wskazywać tego przeciwnika, tylko pozwolić, aby to robiły za was wasze kamery. Fajne jest to, że nawet po śmierci te kamery cały czas pozostają na mapie, tak więc dopóki ktoś ich nie zestrzeli, czy nie zepsuje po prostu, no to możecie być spokojni, że te kamerki działają. Teraz tak, słuchajcie. Pierwsza mapka, na której możecie coś takiego zrobić, na której łatwo jest to zrobić, zrobić, odblokować to właśnie zadania za monety. Jak widzicie, jest to mapka wzgórza Hollywood i tutaj na tym lądowisku Helki możecie rozstawić właśnie w tym miejscu kamerkę, a także po stronie przeciwległej, patrzącej tutaj na ten przesmyk, drugie miejsce. I jeżeli gdzieś tam się skitracie, nie musicie nawet brać czynnej akcji w tej, w tym, w tej rozgrywce, będziecie zdobywać kolejne to właśnie monety. Ważne jest, aby dziesięć razy zaspotować, dopiero wtedy dostaniecie tą monetę kolejną. Następnym miejscem, jak widzicie, jest to mapa pustynia i tutaj akurat dobrze jest na podboju zagrać właśnie i rozstawić tutaj te kamerki, ponieważ jest to punkt A, z tego co pamiętam, i na punkcie A dosyć często dużo się dzieje, a więc warto jest porozstawić na jedną stronę tutaj tej anteny, a także po drugiej stronie anteny rozstawić kolejną kamerkę. Dzięki temu będzie ona waszymi i nie tylko waszymi, bo także waszych współzawodników oczami. Czasami można je dostrzec, niektórzy je roz-, zestrzeliwują, ale rzadko kiedy się to zdarza. Teraz następną mapą, na której bardzo łatwo na T D M-ie zrobić coś takiego, jest to właśnie ta mapa, a więc jest to mm, mapa odpływ i tutaj na T D M-ie właśnie możecie sobie to rozstawić, te wasze kamerki na tych drzewach. Dobrze oczywiście skierować w jedną stronę. Zobaczcie, ta kamerka ma możliwość skierowania oczywiście w odpowiednią stronę. Ta pad będzie patrzyła w jedną, ta będzie patrzyła w drugą i tutaj dosyć często wrogowie będą się odradzać. Wiadomo, jakie są respy, tak więc wy także tutaj nawet nie musicie brać czynnej, mm, czy, czynnego, że tak powiem, atakowania e, przeciwnika. Po prostu zostawić to samemu sobie. Ważnym jest, aby właśnie nie spotować samemu. Niech to zrobią za was kamerki. Słuchajcie, kolejna sprawa, jaka musi być zachowana. Tutaj już widzicie, zaczyna się gameplay. Kolejną sprawą, którą musicie zrobić, aby odblokować cały ten, całą tą broń, to musicie, moi drodzy, zrobić jeszcze jedną rzecz. Zdobyć ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów expa na właśnie karabinach, na, e, przepraszam, na klasie snajpera. Nie jest to proste, ale też można oczywiście z czasem to wbić. Potem oczywiście dwieście zabójstw z karabinu snajperskiego. To jest akurat łatwe. I tu się zaczynają schody w tym momencie, ponieważ musicie zrobić coś takiego jak odblokować ścieżkę reputacji specjalisty w, w czterech waszych slotach. Macie w tym prawym dolnym rogu możliwość mm, odblokowania sobie kolejnych to atutów, jeżeli oczywiście zdobędziecie na odpowiednią ilość punktów. Jak to zrobić? Przede wszystkim robić to na Hotwire. Jeżeli macie taką możliwość, to bierzcie ze sobą swojego znajomego, który będzie waszym hakerem. E, Ja zrobiłem to w sposób dość łatwy, ponieważ brałem serwery, na których jest pięć osób. Ja byłem tą szóstą. Dobijałem się do gry i w tym momencie rozpoczynaliśmy grę. Jeździliśmy sobie oczywiście tym samochodzikiem, nabijaliśmy sobie kolejne punkty i w spokoju można było dobić do czwartego nawet, odblokowując sobie także mm, e, możliwość wyboru tego atutu, dzięki któremu na przykład mieliśmy dwadzieścia pięć procent więcej e, tych punktów dodawanych do tych e, slotów tutaj, które macie te na dole, do tych czterech, do wyboru tych waszych kolejnych atutów, o tak.
I jeżeli to zrobicie, te cztery odblokujecie w jednej grze, no to macie zaliczony jeden. Musicie coś takiego zrobić w dziesięciu grach. Tak więc ważnym jest, aby był na przykład haker, który jest w stanie wam w ciągu takiej jednej gry dwa takie atuty podrzucić e, i będzie to dużo, dużo prostsze. Ja dosyć często miałem taką sytuację, że ludzie e, w pewnym momencie wbijało się ich trochę więcej na serwer i miałem już trzeci wbity, miałem już prawie czwarty, ten czwarty, ostatni atut jest ciężko wbić i w tym momencie jakaś menda mnie rozpieprzała z er pe gie. Tak więc no... Wkurza-, wkurzające było to, ponieważ potem już e, nie szło po prostu wbić, brakło nam czasu lub też brakło ticketów. Tak więc mm, e, w taki sposób można coś takiego zrobić. Oczy-, oczywiście jest, e, trzeba wbić także monety za kamerę, a więc piętnaście takich monet, no i, e, także trzeba, e, wbić piętnaście strzelców wyborowych, tych monet za strzelca wyborowego, a więc, e, headshoty. E, I to by było na tyle. Wtedy oczywiście odblokujecie sobie właśnie snajperkę Knockout. Teraz oczywiście kwestia, jaka jest ta snajperka Knockout. No słuchajcie, szczerze mówiąc, <laughs> aż żałowałem tego stracon-, straconego czasu na odblokowywanie tej snajperki, ponieważ ona nie jest słaba, ponieważ ma ona z tłumikiem dosyć wysoki, zadaje dosyć wysoki damage, co w tym filmiku możecie też zobaczyć, że dosyć często na jeden strzał w klatę z bliska ściąga. Ale ja nie mogę zdzierżyć snajperek, czy tam tych karabinów snajperek, o może tak, nie mogę zdzierżyć karabinów snajperskich, które mają tylko i wyłącznie tłumik. Tu nie możemy niestety, ale odblokować nic jako tą lufę, na dodatek na lufie nie możemy odblokować nic absolutnie. Cały czas musimy mieć założony tłumik. Ja kocham w snajperce ten dźwięk, który się wydobywa podczas strzału. A jeszcze do tego ta snajperka Knockout, ona ma jeden taki dosyć duży minus. No damage, czy tam zasięg się oczywiście zmniejsza, więc ten bullet drop jest dosyć duży. I jeszcze do tego prędkość wylotowa tego pocisku jest dużo mniejsza, co niestety często gęsto wprowadza mnie w błąd i kiedy strzelam przed tego wroga, tak jak jestem przyzwyczajony ze snajperką, która nie ma założonego tłumika, a więc nie muszę aż tak daleko mierzyć przed niego i tak daleko, tak wysoko mierzyć nad niego, tak tutaj akurat w tejże snajperce możecie się zawieść, ponieważ z dużych odległości możecie po prostu tego kolesia poruszającego się nie trafić. E, tak więc e, Nie przypadła mi ona do gustu, powiem wam. E, wolałem e, i wolę e, A W M chociażby, Scout Elite nie pasuje mi, pomimo tego, że on jest dosyć szybko strzelny, e, ale A W M R siedemset to są te snajperki, które e, jak najbardziej e, mi pasują. E, w tej chwili dzwonię, tutaj dzwoni do mnie jeszcze Pile, za chwilę, za chwilę mu odpowiem. E, tak więc e, tak to wygląda, tak to wygląda, słuchajcie. Mm, e, na tej mapce akurat dosyć przyjemnie się gra snajperką, ponieważ tutaj bardzo łatwo można wyczuć respy. Już powoli zaczynam kminić, gdzie te respy są, bo często gęsto, kiedy przesuniemy się wystarczy o dziesięć metrów, to w tym momencie ktoś nam się zrespi na plecach, tak więc trzeba o tym pamiętać. I tu akurat już mam mniej więcej ogarnięte, w jaki sposób na nich grać. Na tych mapach, jeżeli chodzi o T D M-a. W podboju też oczywiście różnie to bywa. Do tego, jeżeli chodzi o tą snajperkę, słuchajcie, ja początkowo miałem odblokowany na tej snajperce celownik, z tego co pamiętam, dwa razy I R, a więc ten na podczerwień, jak dobrze wiem, infrared. I od razu starałem się, aby odblokować sobie celownik razy osiem, ponieważ ten I R, powiem wam, że to jest właśnie przy tym e, wysokim bullet dropie, przy tym e, przede wszystkim e, przy, przy tej niezbyt dużej prędkości wylotowej kuli, e, on jest dosyć irytujący i szczerze mówiąc, on mi w ogóle nie pomagał, mało tego, on mi dosyć mocno utrudniał e, sprawę, dlatego też pierwsze co, próba odblokowania oczywiście um, celownika razy osiem, żeby no po prostu mm, mieć jakieś większe szanse. Można quickscope'ować, tak prawdę mówiąc, w przypadku, tak jak widzicie chociażby tutaj, w przypadku Battlefield Hardline, nie ma z tym żadnego problemu. Ale też jeszcze trzeba pamiętać o jednej dosyć istotnej rzeczy, z tym, że ta rzecz dotyczy każdej snajperki. Często gęsto możemy się bardzo mocno zdziwić, gdy strzelamy do jakiegoś kolesia, ten koleś dostaje w klatę i nawet kiedy zaczynamy do niego strzelać, <laughs> zobaczcie, to dosyć pocieszna sytuacja, nawet gdy zaczynamy do niego strzelać z broni zapasowej, którą tutaj akurat ja mam ustawioną, to zdarza się tak, że ten koleś i tak i tak mnie zabija. I widzę, że ma około czterdzieści, na przykład siedem procent H P. Związane jest to z tym, że w tym momencie strzelamy do kolesia z klasy technika, który ma tą kamizelkę specjalną na sobie i w przypadku, gdy jesteśmy na bliski kontakt, absolutnie nie mamy szans, żeby takiego kolesia położyć, chyba że, chyba że trafimy w głowę. Jednakże przy takich bliskich kontaktach nie patrzymy, nie celujemy, nie kombinujemy, żeby, żeby strzelić w głowę, nie zastanawiamy się, tylko po prostu walimy centralnie w klatę, jeżeli jest to możliwe.
No i niestety kończy się to dla nas dosyć e, nieciekawie. Tak więc słuchajcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą snajpereczkę. Ja będę i tak i tak wracał do tych snajperek, z których, których są, jest możliwość założenia czegoś innego niż tłumik. Mówię, dla mnie to jest bardzo ważne. Ja wiem, że to może jest głupie, ale dla mnie jest bardzo ważnym akurat w przypadku snajperek. Tak mi nie zależy na chociażby karabinkach jakichś tam a, szturmowych, czy na pistoletach maszynowych. Czasami nawet się przydaje ten tłumik, e, ale jeżeli chodzi o właśnie karabiny snajperskie, to on mi się mało kiedy przydaje, e, ponieważ jeżeli już ściągam kogoś, to ściągam go z dosyć dużej odległości, e, a do tego, zobaczcie, to będzie piękny strzał, pych, e, a do tego jeszcze no ten dźwięk, no po prostu dźwięk takiej snajperki z, z tłumikiem jest za każdym razem taki, za każdym razem taki sam i nie jest on ciekawy. To jest, to jest może z jednej strony głupie, ale no tak po prostu ja to widzę i lubię słyszeć ten taki rozchodzący się dźwięk, jeszcze do tego takie pyk, czyli tego pięknego headshota, przy którym nie musiałem zbyt dużo podnosić tego celownika, żeby, żeby kolesia ściągnąć z dużych odległości. Tak więc tak to wygląda właśnie z tymi snajperkami. Jak widzicie, no tutaj akurat się udało dziewięćdziesiąt procent, a więc asysta zaliczona jako, jako zabicie. Będziecie już wkrótce widzieć kolejne filmiki. Mam tych filmików kilka ponagrywanych właśnie z Battlefield Hardline, gdzie są całkiem niezłe wyniki. Mało tego, mam jeden z takich, jeden z filmików pokazany, jak strasznie można zamknąć przeciwnika na respie i jak bardzo może to być wkurzające. Grałem snajperem, początkowo mi nie szło, a potem nagle wbijam się na pewien z budynków i w tym momencie zaczyna się rzeźnia. Tak więc yy, <laughs> zobaczycie ten filmik już niedługo. Była to snajperka chyba A W M, jak dobrze pamiętam. E, tak więc yy, no, poczekajcie. Następny filmik, myślę, że z Hardline'a, który będzie, to będzie filmik z mm, którymś z pistoletów maszynowych. Mam dosyć fajne e, filmiki z M P X, mam dosyć fajny filmik jeszcze z K dziesięć, e, mam Flawless także wynik z, z bronią SCAR, a więc tą najgorszą w moim mniemaniu klasą e, szturmowca. Tak więc piszcie oczywiście, co byście chcieli w tym następnym filmiku z, z Battlefield Hardline, a ja oczywiście Was nim uraczę. <laughs> Więc tak to by wyglądało. Słuchajcie, sorki, że nie życzyłem wam, wam tych świąt, wesołych świąt wielkanocnych, no ale byłem na wyjeździe, potem szybko, szybko do domciu, także człowiek za bardzo nie miał czasu. Mam nadzieję, że te wasze święta minęły w spokoju, że były szczęśliwe, że oczywiście jajko zjedliście i tak dalej, i tak dalej. No i cóż, do, następ-, do, do następnego święta e, trzeba po prostu wbijać, dobijać. E, tak więc to by było na tyle, słuchajcie, moi drodzy. E, tutaj nie wiem, dlaczego nie zauważyłem tego kolesia w ogóle, którego on podniósł, ale na całe szczęście był mój e, ziomek z drużyny, który e, zrobił co miał. Dobra, to by było na tyle. Wynik dwadzieścia dziewięć do siedmiu. Mówię, nie jest zbyt dobra ta snajperka i szczerze mówiąc nie warto było ją, jak dla mnie, odblokowywać i męczyć się aż tyle, ale przynajmniej natłukłem trochę kasy, bo mam już ponad milion. Szkoda, że tego miliona nie można wypłacić chociażby w złotóweczkach. Byłoby bardzo przyjemnie. Pozdrawiam Was serdecznie, piszcie w komentarzach, co chcecie oczywiście i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.